W Pacanowie kozy kują, więc koziołek, mądra głowa, błąka się po całym świecie, aby
Dojść do Pacanowa. Właśnie nową zaczął podróż, by ją skończyć w Pacanowie. A co przeżył i co widział?
Obywatelki i obywatele Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej. Zwracam się dziś do Was jako żołnierz i jako szef rządu polskiego. Zwracam się do Was w sprawach wagi najwyższej. Ojczyzna nasza znalazła się nad przepaścią.
Nikt mnie nie widzi. Mam nadzieję, że nikt mnie nie widzi. A co jeśli ktoś mnie zobaczy? Ukradnę to jedzenie i zjem. Głodny, jestem głodny. Jestem tak głodny, muszę ukraść jedzenie.
Idź ty lepiej, koziołeczku, szukać swego Pacanowa.